Szanowni rolnicy, przyszła zima, synoptycy straszą nas załamaniem pogody. No to co w tym momencie można zrobić najlepszego? Można przeczytać najnowszy numer Tygodnika Poradnika Rolniczego, w tym roku już 50., w którym piszemy między innymi o tym, że nowa minister rolnictwa, pierwsza kobieta na tym stanowisku, w dwutygodniowym rządzie Mateusza Morawieckiego swoją misję potraktowała całkiem poważnie. Piszemy też, że ziarno z Ukrainy importowały m.in. zakłady stolarskie, właściciel pizzerii, restauracji, a nawet spółka o nazwie Simba Baby. Przeczytacie też, ile emocji budzi nowa ustawa wiatrakowa, która może doprowadzić do wywłaszczenia rolników, którzy nie zgodzą się na budowę wiatraków na swoim polu. Przeczytacie też, jak zabezpieczyć nasze rolnictwo przed ukraińskimi agroholdingami i że dobrymi chęciami jest gmina wybrukowana. Jakich błędów należy wystrzegać się, gdy zaczynamy uprawę soi? Piszemy też o bizonie, który może tworzyć mapy plonu. Tak, stary, poczciwy bizon. Przeczytacie też o tym, że jeżeli produkujecie prosięta, to pierwszy miod jest najważniejszy w życiu lochy. I czy można produkować mleko pod gorącym słońcem Afryki? Oraz co jest w siódemce dla polskiego mleczarstwa. A na koniec piszemy o babach, rodzynkach i wosku. A z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia mamy dla Was 50% nawet rabaty na zakupy w Agrar Sklepie i olbrzymie zniżki na narzędzia przydatne w gospodarstwie w internetowym sklepie zenox.pl. Jeżeli ktoś z Was nie ma Tygodnika Poradnika Rolniczego, wystarczy kliknąć na link poniżej, wypełnić formularz i natychmiast prześlemy bezpłatny egzemplarz.